Witam, ja jestem Warios, witam was w dzisiejszym odcinku WariosCrafta. W tym odcinku zbudujemy sobie latającą netherową wyspę. I jak widzicie, tutaj mam coś już tak zaczęte, można by powiedzieć. Tutaj na tej, ten most prowadzi do właśnie tutaj netherowej takiego czegoś. No może na razie to niezbyt ten, ale to będzie upiększone po prostu. W tym odcinku po prostu chciałbym zrobić coś takiego, że ta wyspa po prostu będzie latać. To według mnie będzie się bardzo ładnie prezentowało. Po pierwsze, to trzeba usunąć, mu to jest tutaj. No bo dobra, później się usunie. Dobra, no i jak? Można tutaj zauważyć, to jest coś takiego. I tutaj właśnie można dokładnie to odkroić. I właśnie chciałbym to odkroić, tę część, i zbudować z tego latającą wyspę taką. Podtrzymaną tak jakby, tak jakby ten płoszący obsydian ma coś takiego, że tutaj na dół, z dołu jego spadają takie partikle. O, widzicie? Takie coś. I to będzie taka iluzja, jakby to właśnie się unosiło przez ten obsydian. Mm. No i mam nadzieję, że to jakoś fajnie będzie wyglądało. Więc ja sobie zjadę to, żeby się totalnie tak latało to. I będziemy się widzieli, jak będę stawiał te bloki obsydianowe. Zjechałem tatą, więc teraz chyba przyszedł czas na stawianie bloków. Tutaj o, musiał oczywiście, kurde, tylko się tutaj to wszystko popodmieniać. No i fajnie by to wyglądało, moim zdaniem. A potem podokładać bloki płaczącego obsydianu. Żeby po prostu były takie coś jak słupy na, na wzór. Coś takiego na wzór słupów, tak jakby, które będą spuszczały tą materię, tak jakby. Nie wiem, jak to się... Te partikle po prostu. <laughs> Partikle.
E, dobrze. Już tutaj trochę postawiłem tego. I jak widzę, to mało tego obsydianu nie idzie, więc bym powiedział, że sporo. I to bardzo nawet, więc chyba zdobędę stack obsydianu i się widzimy za chwilę. Dobrze, jestem już z powrotem. E, wyfarmiłem dwa i pół staka zwykłego obsydianu. Ten obsydian początku już miałem. Mam nadzieję, że taka ilość mi już wystarczy. Więc teraz y, dokończę to. I sam obsydian wykładać w spód i tutaj dół. I jak będę już po prostu robił, jak skończę, to po prostu pokażę efekty. Dobrze, witam. E, wróciłem już i już powoli to idzie w jakimś dobrym kierunku. Co prawda zajęło mi to z trzy godziny, ale mniejsza z tym. E, takie latającą wyspę zrobiłem. W sensie to jest spód, nie? I tutaj jeszcze będę dawał netherrack, żeby po prostu miał no, po prostu taką wyspę netherową. A no te poszące obsydian według mnie dodaje taki klimacik ładny. Takie dwie główne rdzenie tej wyspy. Na jednej jest ten niebieski, a na drugiej ten czerwony biom. I według mnie to się dosyć ładnie prezentuje. To prezentuje taki spadający. To jest takie coś, jakby się oderwała ta wyspa i zaczęła latać po prostu. Dobra, no to ja teraz będę tutaj uzupełniał to netherrackiem. Pododaję też pewnie jakieś smaczki. I... No i się widzimy, jak zrobię to z netherrackiem wyłożenia. No to... Dobrze, a więc zbudowałem już. Podmieniłem cały ten na netherrack. Zbudowałem całą wyspę. Porobiłem takie mini biomy, można powiedzieć. No i zobaczcie, jak to się prezentuje. No, no według mnie po prostu ładnie. Tylko że góra taka sucha. Więc górę jeszcze trzeba będę musi, będziemy musieli tutaj dodać. Kurde, stąd nie widać. Okej. Więc z tej może perspektywy jeszcze? O! No po prostu jakby zwykła zwykła wyspa. No. Po prostu. Ładnie, ładnie, według mnie to ładnie wyszło. A więc teraz bym popiększył górę po prostu, żeby żeby po prostu było, no nie aż taka Puste na górze, więc tak na szybko się tam udajmy. O, z takiej perspektywy można jeszcze na tej wyspie. To jest taka miniaturowa wyspa. No ale zawsze jakieś upiększenie dla świata. Rozrastajmy tutaj trochę tego nylium. Tutaj już nie trzeba. No, jakieś drzewko się przydało po, powyrastać, nie? O, tutaj na przykład takie jedno jest. O. Ładne. Wymiary tak, ale trochę za... Dobra. Pierwsze drzewko ładne, taka miniaturka jakaś. Tutaj to nie zostaje takie małe na przykład. Aha. Niebieskie, okej. Unikam. Ja bym tutaj jeszcze jakieś drzewko chciał. Halo. Co to ma być? Czemu tu mi drzewo nie wyrasta? O. <laughs> Naprawdę? Czemu tu niebieski wyrasta? Halo? O, jest czerwony. O, i takie niezbyt duże. Kok. I teraz tak nie potrzebuję, no to wyrosło, nie? Dobra. Tutaj jeszcze jakieś mini niebieskie jedno można by wcisnąć sobie. Na przykład tutaj o. Tylko żeby teraz zbyt wysoko. O, no nie wyrosło zbyt wysoko, jest dobrze. Ładne moim zdaniem. Nawet się łączą. Mm. Dosadźmy trochę tego. No, no i moim zdaniem ładnie to się prezentuje, no. Wow. Naprawdę dosyć fajnie się tu prezentuje, tylko tutaj ten most by się... O nie. No i teraz to, że... O nie, zawsze zdechnę. Daj mi kilofa. Dobra. Nie no. Moim zdaniem to się mega ładnie prezentuje.
No, z daleka nawet też. Tylko ten most by się przydał tutaj też jakoś upiększyć. Ale to jest póź- do później do zrobienia. A więc dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawicie na przykład taką łapkę w górę i subskrypcję, kto tego jeszcze nie robi. No, no i do zobaczenia. Do następnego razu. Cześć.